Cześć, witam Cię w podcaście Trenuj z Foxem, w którym pragnę przekazać informacje, które mogą Ci pomóc lepiej zrozumieć, jak działa nasz organizm i jak można poprawić swoją jakość życia. Odcinek numer 1. Limbic Friction: Jak zacząć zmieniać swoje życie? W dzisiejszych czasach naszym w cudzysłowie problemem jest praktycznie bezgraniczny komfort. Nie musimy się zmęczyć, aby zdobyć pożywienie, nie musimy polować, mamy zapewnione schronienie, jest nam zawsze ciepło. Nie musimy być aktywni, jeśli nie chcemy. Oczywiście nie chodzi o utratę tych dóbr, lecz np. dobrowolna ekspozycja na zimno lub gorąco, aktywność fizyczna, okresowe post lub jakikolwiek inny stresor będzie odczytywane przez nasze pierwotne części jako zagrożenie przetrwania. Stąd będziemy unikać tych nieprzyjemności. Nasze ciało ewolucyjnie nastawione jest na przetrwanie, więc zawsze będzie dla nas priorytetem na poziomie podświadomym, aby zawsze mieć te wszystkie rzeczy zapewnione. I nasz układ limbiczny za nic nie chce z nich rezygnować. Ale z czymże jest ten układ limbiczny? Jest to zbiór różnych obszarów mózgu. Do funkcji układu limbicznego należy przede wszystkim regulowanie zachowań związanych z emocjami oraz niektórych stanów emocjonalnych, np. uczucia strachu, zadowolenia, przyjemności lub euforii. Układ limbiczny zatem, tak jakby nie rozumie czyli nie wie, że mamy wszystko zapewnione i cały czas obawia się ewentualnej utraty wcześniej wymienionych luksusów. Właśnie dlatego w momencie, gdy chcemy zrobić coś, co z punktu widzenia układu limbicznego wiąże się z jakąś formą dyskomfortu lub ryzyka, zaczniemy odczuwać z angielska limbic friction. Po polsku termin chyba jeszcze nie istnieje, nazwijmy go zatem napięciem limbicznym. Jest to moment, w którym kora przedczołowa, odpowiedzialna za logiczne myślenie, planowanie, przewidywanie, odraczanie gratyfikacji w czasie, chcąc zrobić coś, co z logicznego punktu widzenia jest dla nas dobre, lecz wymaga trudu, napotyka opór ze strony układu limbicznego. Nie chce mi się, nie mam czasu. To jedne z racjonalizacji, które proponuje nasz milusi układzik limbiczny. Najwyższy czas to zmienić, choć Nasz układ limbiczny jest bardzo kochany, spowodował w końcu, że jesteśmy obecnie gdzie jesteśmy jako ludzie. Inaczej moglibyśmy nie przetrwać jako gatunek. Czas jednak przyjąć do wiadomości, że musimy zacząć przeprogramowywać nasz mózg, ponieważ decyzje naszego układu limbicznego nie są tak jakby aktualne. Aktualne w stosunku do naszego poziomu rozwoju gospodarczego, ponieważ z punktu widzenia ewolucji, nadal siedzimy w jaskini i polujemy na zwierzynę. Nie chodzi tutaj o drastyczne zmiany, lecz jeśli rzeczywiście zaczniemy wprowadzać małe zmiany w swoim życiu, dając naszej korzy przedczołowej większą władzę, staniemy się o wiele mniej chaotyczni, bardziej zadbani i uporządkowani. Będziemy również szczęśliwsi i bardziej zadowoleni ze swojej codzienności. Nie chodzi tu o aplikowanie sobie stresu psychologicznego i katowanie się nakazami. Delikatna ekspozycja na stres oferuje rozwój. Zbyt duża spowoduje włączenie systemów obronnych zbyt mocno i nie zachęci nas do kontynuowania rozwoju w danym aspekcie. Chodzi o zasadę małych kroków, wprowadzenie zmian stopniowo, aby nasz organizm miał czas na zaadaptowanie się do nowego bodźca. Dając przykład, jeśli ktoś nie uprawia kompletnie aktywności fizycznej, może spróbować niejako zmuszając się do wykonania 30 minut spaceru dziennie. Codziennie przez miesiąc. Po miesiącu istnieje duże prawdopodobieństwo, że takowy bodziec przestanie wytwarzać owe limbiczne napięcie i stanie się tak zwanym nawykiem. W ten sposób ludzie są w stanie w ciągu na przykład kilku lat zaliczyć u siebie ogromny progres na wielu polach, nie czując przy tym zmęczenia. Ponownie podkreślam, jak ważne jest stopniowe wprowadzanie zmian w naszym życiu. Silna wola, czyli wcześniej omawiana kora przedczołowa również się męczy. Neurony i połączenia synaptyczne potrzebują czasu na regenerację i utrwalanie połączeń. Dlatego nie spieszmy się, jeśli nigdy nie trenowaliśmy, spróbujmy zrobić przez miesiąc dwa razy godzinę treningu siłowego całego ciała, co na wystarczy przez bardzo długi czas. Możliwe, że po czasie zauważymy, że przestało to nas wymagać wysiłku, by na trening się udać, a może nawet by się to nam spodobało i odnaleźlibyśmy w tym radość lub i przyjemność. Temat z pewnością nie jest wyczerpany, lecz chciałbym, by zagadnienie było przekazane maksymalnie prosto, z naciskiem na praktyczne zastosowanie. W końcu chodzi o faktyczny rozwój naszego życia. Pamiętajmy, że czas i tak minie. Nadal możemy leżeć na kanapie, jeśli to kochamy, każdy zasługuje na odpoczynek, lecz dodajmy do tego trening siłowy oraz jakieś pozytywne zmiany do naszej diety. Po okresie roku czy kilku miesięcy zawsze będziemy w lepszym miejscu, niż bylibyśmy bez wprowadzania żadnych zmian. Spróbujmy pokonać wewnętrznego lenia. Ciąg dalszy nastąpi.